Dobry wieczór. Godzina osiemnasta. Ja jestem Patryk. Po raz kolejny spotykamy się, żeby porozmawiać sobie na temat pewnego produktu. Obiecałem wam wczoraj suszarkę od Philipsa. Dotrzymam słowa. Tak więc zapraszam. Naszym dzisiejszym produktem jest suszarka do włosów firmy Philips. Urządzenie posiada moc dwa tysiące trzysta watów, dzięki czemu generuje optymalny dla naszych włosów strumień powietrza. Sprzęt posiada możliwość regulacji temperatury i siły strumienia, dzięki czemu możemy ustawić aż sześć różnych kombinacji suszenia. Dostępna jest również funkcja zimnego podmuchu. Philips wyposażył swój produkt w funkcję jonizowania naszych włosów, co powoduje, że będą one zawsze gładkie i lśniące. W zestawie znajdują się również dwie nakładki, koncentrator oraz dyfuzor. Całkiem inne podejście do sprawy niż wczoraj Xiaomi, które ma w sobie taką nutkę designerskości. Oni chcą, żeby ich produkty sprawiały wrażenie produktów premium, produktów elitarnych. Jeżeli chodzi o Philipsa, on bardziej skupia się na funkcjonalności i w tym przypadku nie możemy powiedzieć, że ta suszarka jest brzydka, bo jest naprawdę bardzo ładna, to za chwilę zobaczycie. Nie możemy powiedzieć, że ta suszarka odstaje w swojej funkcjonalności od innych suszarek. Ta suszarka również spełnia wszystkie swoje zadania, a ponadto dba o nasze włosy, jonizując je, co sprawia, że będą gładsze, będą bardziej lśnić i będą wyglądać na zdrowsze. To jest rzecz, na którą kobiety zwracają uwagę. No ale co ja wam będę mówił? Mamy tutaj ponad dwa tysiące watów mocy. To jest potężne monstrum wśród suszarek. Dry Care. O to dba Philips. O nasze włosy. Niekoniecznie o to, jak suszarka wygląda, jak się prezentuje. Ona ma super funkcjonować i tutaj Philips nam to zapewnia. Chcecie zobaczyć, jak to wygląda w środku? Ja też. No to zaczynamy. Ok, a więc pudełko jak pudełko niczym wielkim się nie wyróżnia. Otwarcie od góry i tutaj w środku mamy produkty, które ja wam wyciągnę. Są to tak naprawdę trzy produkty. Pudełko odstawimy na bok, ściągniemy folię i będziemy się właśnie zajmować tymi nakładkami i samą suszarką. Więc nakładki może najpierw na bok. Suszarka.
Suszarka, która najonizuje nasze włosy. Wczoraj dużo mówiłem o designie. Tutaj również design jest bardzo ciekawy. Dolna część Dolna część jest matowa, górna się świeci, jakby jest lekko wypolerowana. To wszystko jest w kolorze takiego różu, może rose gold, lekkie naciągany, ale jednak jest to bardzo modny kolor. Myślę, że wiele kobiet zwróciłoby na to uwagę. To, co jest standardem, czyli suszenie na zimno, tak jak Wam wczoraj powiedziałem, jest to suszenie wykorzystywane do modelowania fryzury, do tworzenia jej. Mamy tutaj aż sześć różnych kombinacji, ponieważ zarówno temperatura wylotu powietrza, jak i prędkość powietrza jest do naszej dyspozycji do ustalenia osobno. Nie tak jak w wielu innych suszarkach, gdzie ustawiamy to równocześnie, im mocniejszy podmuch powietrza, tym cieplejsze jest to powietrze. Tutaj tak to nie wygląda, tutaj mamy osobno, a więc jeżeli chcemy nieco chłodniejszą temperaturę, to zwiększamy tylko prędkość. Jest to na pewno bardzo ciekawe rozwiązanie. Myślę, że suszarka prezentuje się naprawdę bardzo ciekawie. Jest tutaj również końcówka koncentrująca powietrze, jeżeli mamy w zwyczaju suszyć na przykład włosy i układać je równocześnie w jednym kierunku, taka końcówka nam to ułatwi. Ja osobiście często z takich końcówek korzystam. No i mamy końcówkę modelującą również do włosów kręconych. Na tej już znam się zdecydowanie mniej, bo jak widzicie, takich włosów nie posiadam. I to jest wszystko, co Philips nam w swoim zestawie oferuje. Myślę, że nic więcej do takiej suszarki nie trzeba. Ja nie jestem zwolennikiem, gdy mamy zbyt dużo tych dodatków, ponieważ, no powiedzmy sobie szczerze, każdy podłączy suszarkę, ona gdzieś tam w okolicy lustra w łazience się zawsze znajduje, a im więcej jest tych końcówek, im więcej jest tych różnych dziwnych pierdół tak zwanych, to zaczynamy się denerwować, bo nie ma gdzie tego trzymać, potem gdzieś się zgubi, nie pamiętamy. Tak więc konkretny produkt i ta suszarka jest konkretna, jest wydajna, dba o nasze włosy, więc czego więcej chcieć. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem tego produktu, oczywiście w opisie tego odcinka znajdziecie link do strony, gdzie jest to możliwe. Ja się już z wami żegnam i jutro mam dla was zegarek, smartwatch właściwie, dokładnie, jeżeli mam być e, szczery. Jutro w czwartek porozmawiamy sobie o smartwatchu, a więc całkowicie zmieniamy tematykę. Dzisiaj był Philips i suszarka. Do zobaczenia jutro.